Była partnerka Wojewódzkiego komentuje jego ślub. Teraz już wszystko jasne? Anna Markowska, była partnerka Kuby Wojewódzkiego, zdecydowała się zabrać głos w sprawie doniesień dotyczących ślubu swojego byłego ukochanego. Gwiazda pojawiła się w programie TVN7 Mówię Wam, gdzie wprost wyraziła swoją opinię o medialnych plotkach i spekulacjach dotyczących życia prywatnego dziennikarza. Anna Markowska i Kuba Wojewódzki byli razem w przeszłości, a ich związek był szeroko komentowany w mediach. Choć ich drogi się rozeszły, temat Wojewódzkiego wciąż wzbudza zainteresowanie opinii publicznej. Tym razem Anna postanowiła odnieść się do gorących doniesień o rzekomym ślubie byłego partnera. W programie Mówię Wam prowadzący zapytał ją wprost o jej stosunek do plotek i tego, co myśli o nowym etapie życia Wojewódzkiego. Była Wojewódzkiego komentuje jego domniemany ślub. Mateusz Hładki postanowił zapytać Annę Markowskiego wprost o to, co sądzi o medialnych doniesieniach dotyczących ślubu Kuby Wojewódzkiego. Modelka nie miała problemu z tym, aby odpowiedzieć na pytanie, zrobiła to jednak w przewrotny sposób. Niemożliwe, nie dałam mu jeszcze rozwodu, odpowiedziała śmiejąc się Markowska. Później wyjawiła, że może to być kampania reklamowa przygotowana dla jednej z marek biżuteryjnych i również wybuchła śmiechem. Wizyta Anny Markowskiej w show Mówię Wam była doskonałą okazją do tego, by skonfrontować plotki pojawiające się w sieci z rzeczywistością. Niestety zabawne odpowiedzi modelki ponownie nie dały jednoznacznej odpowiedzi, a tylko wywołały kolejną burzę. Jaka jest prawda? To wie tylko Kuba Wojewódzki i najbardziej zaufane osoby w jego otoczeniu. Anna Markowska i Kuba Wojewódzki, związek. Kuba Wojewódzki, ikona polskiego show biznesu i wieloletni prowadzący talk show w TVN, przez pewien czas był związany z Anną Markowską, znaną show Top Model. Para długo utrzymywała relacje w tajemnicy. W tym czasie w mediach wywoływali ogromne emocje ze względu na sporą różnicę wieku. Choć związek nie przetrwał próby czasu, oboje rozstali się w przyjaznej atmosferze.
W jednym z wywiadów Anna zdradziła, że spędzali razem długie noce na rozmowach i że Wojewódzki wciąż pozostaje jej bliską osobą. Zawsze przegadywaliśmy godziny, całe noce i uwielbialiśmy sobie rozmawiać o życiu i o wszystkim innym. Kuba zawsze będzie mi bliską osobą. Myślę, że się lubimy, szanujemy i to się nie zmieni, wyjawiła Anna w rozmowie z Jastrząb Post.